Siemandero, widzowie. Dzisiaj Antwerp. Dlaczego? Bo się dzieje dużo, a wczoraj nic nie mówiłem o nim, a myślę, że warto. Także co? Najpierw Antwerp, najpierw Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów, która ten, czy wlicza coś? Nic. No właśnie. I są na niej takie różne rzeczy i inne też są. Także co? Se chcesz, to se wbij. Z kodem DZON trzydzieści pięć procent do wyciągnięcia pieniędzy do środka. Czyli na odwrót do tego, co powiedziałem, ale na koniec tak samo. Link w opisie. I są se rzeczy różne. Se korzystać proszę, jak se chcecie. Ok? Ok. No i fajnie. O, Dick. Hehe, śmieszny. Yy, dobra. Lecimy w to. A więc, Monesi, moja ukochana naklejka. Kupuje się? Kupuje się. Za sto pięćdziesiąt? Za sto pięćdziesiąt. Przewidziałem? Przewidziałem. Mogę order jakiś za to? Żartuję. Ja już mam swoją nagrodę. Wiecie jaką? Że mam ich dalej. No właśnie. Nie no tak. Ogólnie rzecz biorąc podsumuję to tak. Czy zarobiłem? No tak. Czy są to niesamowite pieniądze? Są to pieniądze na zasadzie z siedemset sześćdziesiąt złotych, które zainwestowałem, zrobiło się ile? Z tysiąc czterysta. Plus minus. Może nawet i lekko mniej. Może nawet i tysiąc dwieście. Więc ogólnie zarobiłem. Mój humor to fajnie. E, jak na tak niski budżet w sumie i tak krótki czas. Nie wiem, jak ktoś ma jakieś wątpliwości co do tej transakcji, to se proszę ją cofnąć na kanale i zobaczyć. Spoko. Dla mnie git. Eee, dalej, Furia. O tym mówiłem. Eee, no więc, moja reakcja jest taka, że szanuję ludzi, którzy mieli jaja, żeby to tu dokupić. Ja miałem i mi tego nikt nie sprzedał. Wiecie dlaczego? Bo cena na Buffie była sto dziesięć R M B, a ja zrobiłem buy order razy czterdzieści na sto osiem R M B. Czy coś mam sobie do powiedzenia? No ta, no chuj mi w dupę. To w sumie tyle. To jest dosyć dobre podsumowanie tej sytuacji. Yy, co do reszty. Vini se spadł. Śmiesznie? Śmiesznie. Bo w sumie spadł na pozycję, na której wcześniej był. Ale był nawet po osiemdziesiąt złotych przez pewien moment. To było zabawne całkiem. Nie byłem. Dla mnie śmieszne. Dla mnie Vini to jest trochę Nie wiem, z... <clears throat> po czasie da dalej uważam, że to jest nadzwyczajna naklejka, tak jakby. Ale stracił blask, bo się ludzie nim nie interesowali. Uznałem, że się pomyliłem po prostu i tyle. Ale i tak jest wysoko. To, to zawsze cieszy. Z reszty rzeczy. G dwa dalej trzyma ceny z dupy, które są dosyć niewielkie. O tym już mówiłem, więc w sumie się nie będę powtarzał. Z reszty rzeczy. Astralis wysoko stoi. To powoduje uśmiech u mnie. Eee, z reszty. Fallen. Nie rusza się. Nieźle. I czy coś tu jeszcze się dzieje? No w sumie co? Natus Vincere chyba trochę urosło, a jak tak, to niedużo. Więc ogólnie na Antwerpie nie ma jakichś rewelacji. Znaczy jakby jest spoko, ale nie jest jakoś nie wiadomo jak. Jeszcze se kapsuły chciałem zobaczyć. Oczywiście autografy legend zawsze będą już za dwa złote. To jest chyba yy, niezmienne, niemożliwe do tego, żeby cokolwiek się z tym wydarzyło. Wiecznie za dwa złote będą, one jeszcze spadły. Wszedł C S dwa e, bardziej rozpowszechnione, one spadły. Niesamowita kapsuła, trzeba to przyznać. O, chciałbym trzymać poziom tych filmów tak, jak ta kapsuła trzyma poziom ceny dwa dwadzieścia. Poważnie. To jest moje marzenie. Najlepsze jest to, że ja jej nawet dużo nie mam. Dla mnie po prostu to jest logiczne, żeby ona była droższa. Może ja powinienem w nią włożyć pieniądze, to wtedy poleci do góry. Hehe. Ale nie, no nie, nie chcę w nią jakoś bardzo dużo. Ja mam jej ze sto. Czy coś takiego. Więc ogólnie mój portfel ma to w dupie, żeby ona e, drożała. Jedynie co to moje ego. <laughs> Ale szczerze mówiąc to trochę ten. I tak, no, śmiesznie jest z nią. A legendy za to są na odwrót. No nie? One się trzymają bardzo wysoko. Bardzo ciekawe. Kurde, ale według mnie są wystawione na zbyt dużą cenę, na zbyt małym popycie. Tak myślę. No, dla mnie to jest zbyt duża cena do zbyt niskiego popytu. Bo już się przyhamowały ogólnie wzrosty i takie naklejki pokroju Furii czy Cloud nine powoli zaczynają dobijać do swoich, no tak naprawdę bardzo wysokich poziomów. Może jeszcze Copenhagen Flames ma przed sobą jakieś wzrosty. Nie zdziwię się, jak będzie Heroic albo w Navi dobije trzydzieści. No nie, ale ogólnie to tak jakby nie wiem, co ma generować tak bardzo duży popyt na to, więc ogólnie ciężko mi się jakoś przekonać do tego, żeby legendy dalej mogły frunąć.
A zresztą miałem podobnie ze Sztokholmem, że dla mnie też już te ceny Sztokholmu, te krótkoterminowe, są po prostu tak wysoko, że ja nie wiem, czy ktoś będzie w stanie jakoś to zasypywać pieniędzmi. Co ciekawe, niektóre z tych naklejek nawet jakieś tam jeszcze odbitki mają, takie jak Entropiq wczoraj, no w sumie złotówka do góry, jak na tej cenie, to już jest naprawdę sporo, widzicie, nawet dwa złote, jeżeli by się udało za tyle sprzedawać, to jest strasznie duża cena, naprawdę, bo najzwyczajniej w świecie Entropiq, które już rośnie praktycznie cały czas, żeby no, po, po prostu trzeba bardzo dużo pieniędzy już wykładać na tę naklejkę, żeby ją podbijać jeszcze wyżej, nie? A nie wiem, czy ktoś jest do tego skory, bo poziom bazo, baz, baz, poziom bazy jest tak niski, że praktycznie każdy, kto tylko ma Entropiq i widzi tę stabilizację, to już się przymierza trochę do tego sprzedania. Więc to jest już walka na Entropiq, po prostu, żeby o każdą złotówkę. Tu już nie ma prosto jej podbić o trzydzieści procent w chwilę, albo o pięćdziesiąt procent, żeby tak o trzasnęło do góry. Więc reszty. Virtus Pro trzyma dalej osiemdziesiąt, więc spoko. Astralis czterdzieści, to jest bardzo wysoki wynik. Bardzo wysoki. W sumie to jest nawet ten wynik, który dla mnie był jakby... To, to jest bardzo ciekawa naklejka swoją drogą, bo ona tak... Nie wiem nawet, jak mam to powiedzieć. Ja mam jej nakupione w każdym razie. To tyle powiem. Cieszę się? No w sumie tak. E, dla mnie osobiście jedna z ciekawszych to była inwestycji, bo teraz to już no, można se w majty to wsadzić. E, dlatego, że po prostu Astralis nie ma, nie? A przecież będą chcieli ją kiedyś kupować. To jest tak, nie wiem, takie łopatologiczne trochę, ale tak mi się wydawało i trochę tak się dzieje. Dla mnie git. E, co więcej w sumie? No, Sztokholm jest w pozycji, ja bym to tak nazwał, takiej, takiej patowej. O, tak bym powiedział. Nie zdziwię, znaczy, tak jakby dla mnie, nie zdziwię się, jeżeli pójdzie w dół, bardzo się zdziwię, jak pójdzie w górę. O, tak bym to powiedział. Że jeżeli na przykład Team Liquid nagle bym zobaczył za trzydzieści pięć, to już dla mnie to by było popierdolone. Jakbym zobaczył Vitality po trzydzieści dwa, ale ja mówię nie, że w ciągu miesiąca, bo w ciągu miesiąca to dziw-, zdziwiłbym się, gdyby tak nie było. Na przykład w ciągu tygodnia jakby się tak wydarzyło. Żeby Vitality na przykład poszło na trzydzieści dwa, Godsent by poszło na, nie wiem, trzydzieści trzy, Heroic by zaczęło być warte dwadzieścia siedem i tak dalej, nie? Albo Big takie byłyby warte czterdzieści dwa. To to by było dla mnie posrane. Za to jeżeli w ciągu miesiąca się to wydarzy, Spoko. To jest dla mnie takie realne, żeby, żeby tak się stało. Więc y, nie, nie, nie mówię, że o, nic już nie zdrożeje, koniec, gówno, tylko że w ciągu najbliższych trzy, trzech dni nie oczekiwałbym cudów, ani w przeciągu nawet tygodnia też bym cudów nie oczekiwał. No. Także ogólnie ten stan tych naklejek jest taki... Ugh, taki o. Dla mnie nie, nie ma tu jakby... Jak ktoś chce long termować, to pewnie jeszcze się coś opłaca, a z perspektywy krótkoterminowej e, lepiej się jest zająć innymi rzeczami, bo inne rzeczy krótkoterminowo będą oddawały po prostu według mnie dużo mocniej. No, to tyle. Heja, kuwa wam życzę miłego dnia.